Siemano kolano, z tej strony GranieNaEkranie i witam Was w odcinku, w którym otwieramy nagrodę za konkurs For Goal Up we współpracy z TOPPS. Przepraszam Was, jeśli gadam jakimś dziwnym głosem, ale no zaatakowała mnie choroba i cały czas mnie trzyma. A jak już pewnie wiecie albo nie wiecie, na For Goal Up organizował konkurs o kalendarz adwentowy TOPPS. Wziąłem udział i udało mi się wygrać, także sprawdźmy zawartość tutaj kartonu. Jest bardzo dobrze zapakowany. Paczka dziś do mnie przyszła, więc nagrywam to od razu dla Was, jak to odebrałem. W sumie to mój tata jak odebrał. Ponieważ ja nie mogę na dwór wychodzić, bo teraz jest leszczyna i olsza, czy jakoś tam, i to też mam alergię na to, także ciężki okres dla mnie. Kurcze pieczone, bardzo mocno zapakowane. Mogłem wziąć jakieś nożyczki. Dobra. To są dwa kalendarze, jeżeli się nie mylę. Nie jeden. Chyba żarty. Ja myślałem, że jeden. No widzicie, tak. Nie wiedziałem nawet. No tu już się kamera trzęsie. Ale jak ja mam to wyjąć? Poczekajcie, cięcie, żeby odcinek nie leciał. Okej, udało mi się to już tak rozebrać. Teraz musimy rozszarpać ten karton. O matko boska. No bardzo solidnie zapakowane. Okej. I tak. I to są dwa kalendarze adwentowe. Wow, naprawdę wow. Bardzo jeszcze raz dziękuję TOPPS i For Goal Up za to, że daliście mi po prostu nagrodę. To jest pierwszy mój wygrany konkurs. I co? Ale to jest piękne. Łącznie mamy prawie 200 kart. Jo. Jeden kalendarz, oczywiście karty specjalnie będą na Vinted. Nazwa Niko Zygmunt. Nikodem Zyga, przepraszam. Karty te będą wystawione w dobrych cenach. I co? I otwieramy pierwszy album. No to widzowie, mamy wreszcie jakiś fajny content. Szykuję dla Was też kilka puszek TOPPS. Uzupełniamy już do końca album.
Kupię kilka puszek, bo udało mi się zrobić to duże zamówienie, które Wam pokazałem. Teraz tu będę miał problem, żeby otworzyć. Chwila. Cięcie. Mamy rozpakowany już kalendarz i okazało się, że łącznie tu mamy 121 kart. Także 242 karty mamy. Dziękuję jeszcze raz Topps i For Goal Up. I tak to się prezentuje. Wow. Pięknie to wygląda. I oczywiście otwieramy pierwsze okienko. Jestem Niemcem, niemiecką legendą, bramkarzem, który wygrał finał Ligi Mistrzów w 2001 roku. Kim jestem? Wydaje mi się, że to będzie Oliver Kahn. Sprawdźmy. Fajnie się otwiera. Zapakowane jest normalnie w paczuszkę. Paczka bardzo cieniutka. I sprawdźmy, czy trafiłem. Czy to będzie Tony Adams? Oliver Kahn. Karta z podpisem Oliver Kahn. Także fajnie. Tylko nie wiem, gdzie to rozkładać, ponieważ zmieniłem miejsce nagrywek. I mamy dwie karty specjalne i dwie zwykłe. <coughs> Zmieniłem miejsce nagrywek na tapczan po prostu, ponieważ na biurku nie mam miejsca. Myślę, że zrobimy tak. Tutaj będziemy odkładać i karty specjalne bardziej w dół kamera i karty specjalne tutaj. Dobrze. Kolejnym okienkiem jest oczywiście dwójka. Jestem francuską legendą, środkowym obrońcą, który grał do londyńskiego klubu. Kim jestem? Francuska legenda, który gra w środku. Saliba? Saliba jest z Francji? Tak. Ale on nie jest... A to nie jest legenda. No to obstawiam chyba Saliba. Tu nie znam chyba jakoś dużo piłkarzy. No bo Tchouaméni jest pomocnikiem i gra w Realu Madryt. A to cała reszta to... Myślę, że Saliba. William Saliba! Także udało mi się zgadnąć.
Karty sobie powieszę w pokoju, ponieważ są przepiękne. I mamy tak. Deco, Adeyemiego, Bradley'a i Herb Barcy. Czyli kolejna karta Vintage Vibes. Kolejny karta do uzupełnienia albumu. <coughs> Ponieważ Deco akurat nie miałem. Tak sobie będziemy odkładać. Lecimy do trójeczki. W trójce mamy dwa razy zwycięzcę Ligi Mistrzów z Realem Madryt. Jest Brazylijczykiem, który jest Brazylijczykiem. Eder Militao lub Rodrigo. Eder Militao, Rodrigo, Vinicius. Eder Militao, Rodrigo lub Vinicius. Sprawdźmy. Kto to będzie? Kto to będzie? Uwaga, uwaga. Kolejna karta do uzupełnienia albumu Cantona. Super. A kartą jest Eder Militao. Karta oczywiście z podpisem, także fajnie, super. Piękne są te karty. I mamy Erika Cantone do uzupełnienia albumu. I całą resztę mamy, czyli 3 karty do uzupełnienia albumu. Fajnie. Super są te kalendarze. Czwarte okienko. Szukamy, szukamy, szukamy. Gdzie jest czwórka? Tutaj. No to tak. <clears throat> 24-letni niemiecki obrońca. Gra w Borussii Dortmund. Kim jest? Schulterbeck? Nico Schulterbeck. Kto to będzie? Uwaga, uwaga. Kim będziesz, piłkarzu? No nie mogę wyciągnąć. Super są te kalendarze. Obstawiam Schulterbeck. Ale źle otworzyłem. Niestety Gary Lineker, którego już mamy. O! Jeszcze raz, co? Oj, to tu chyba pomyłka, ponieważ niemiecki, a Julian Alvarez jest Argentyńczykiem.
Chyba pomyliły się okienka, no ale nic. No to mamy Juliana Alvareza, Gary Lineker, który idzie na karty specjalne i zwykłe trzy karty. <clears throat> Szkoda, że tutaj nas pomyłka. Piąteczki szukamy. Piąteczka jest tutaj. 26-letni włoski piłkarz, który grał w Juventusie, jest pomocnikiem od 2021 roku. No to może Locatelli? Albo nie wiem, czy Locatelli mógłby być, czy nie. Kogo my tu mamy? Eden Hazard niestety nie do uzupełnienia albumu. Manuel Locatelli. Udało mi się zgadnąć. I mamy Edena Hazarda, Beniteza, chyba też uda się uzupełnić, Mendes i <clears throat> Herb Lipska. Super fajnie, wyśmienicie. Kolejne okienko, szósteczka. To jest niemiecki pomocnik, który też może grać na prawej obronie. Kimmich. Manuel Kimmich? Czy jak on się nazywał? Nie pamiętam. Wypadło mi z głowy. Ale trafimy kartę. Jeżeli to jest Kimmich, to... Maserati, kolejna karta do uzupełnienia. No dzisiaj nam się udaje fajnie uzupełniać. A kartą specjalnie Joshua Kimmich. Ale dałem popis. Mamy Maserati i trzy karty. Super. Czy wszystko widać? Widać. Super fajnie. Siódemeczka. O, tak będę robił. To jest piłkarz UEFA Champions League, który ma rekord goal score'u. Czyli najwięcej bramek. No to Cristiano Ronaldo i to siódemka. Także może być ciekawie. Tak, zróbmy.
Okej. I czy to będzie Cristiano Ronaldo? Mamy podpis Vlahovicia, który nie uzupełnia nam albumu. Uwaga, uwaga. Siódemka. Uwaga, uwaga. Cristiano Ronaldo, karta z podpisem. Także super, mam kolejny autograf fajnego piłkarza. Wiadomo, że to jest drukowane przez maszynę i to nie jest autentyczne, ale zawsze fajnie mieć coś takiego. Ósemka. Na samej górze to jest pomocnik Barcelony, który wygrał Golden Boya w 2021 roku. Kim jest? Albo Gavi, albo Pedri. Tak mi się wydaje, że to dwa Starboye są. Chyba obydwoje nawet wygrali. Ale bardziej bym obstawiał, że Pedri. Szlager, którego mamy. Trzy powtórki. W sumie to cztery. <coughs> I piątą kartą jest Pedri. Także coś dla kibiców Barcelony i Realu Madryt już mamy. Lecimy dziewiątka. Jest numer 9 na koszulce. Wygrał z Chelsea Ligę Mistrzów w 2012 roku. No to myślę, że Drogba. Didier Drogba może to być. Sprawdźmy. Mamy na początku Brahima Diaza, którego mamy już. Alisson, Henrich i Barencieka, którego mamy. Także dwie powtórki. <coughs> Przepraszam Was za to. Fernando Torres. Z Chelsea? Czy Fernando Torres grał w Chelsea? To nie wiedziałem, ale fajnie, mamy kolejną kartę. Dyszka, dyszka. To pewnie będzie Messi. Portugalski napastnik grający do AC Milanu. No to chyba musi być Rafa Leao. Nie widzę innej opcji.
15 minut nagrania. Także sporo, sporo. Ferland Mendy, nie wiem, czy powtórka. Trzy standardy. W sumie ten Mendy to też standard. I Rafa Leao, także fajnie. Super jest ten kalendarz. A mamy jeszcze drugi. Wow. Jest to piłkarz, który wygrał 5 Lig Mistrzów z Realem Madryt. No to albo Luka Modric, albo Carvajal. Dosyć sporo. Sprawdźmy, kto to będzie, co to będzie. Jest! Mamy kolejne uzupełnienie, bo to jest Vinicius Junior Trophy Triumph. Oczywiście to nie jest ta karta specjalna. Ale nam się już udało kart uzupełnić. Gareth Bale! Też chciałem powiedzieć. Super. Widać? Widać. <coughs> No ta choroba mnie atakuje, taki miłe poprawienie humoru. 12 z tej strony teraz. Jest to piłkarz, który grał we Francji, Włoszech, Hiszpanii i Anglii. Lewy obrońca do Aston Villa. Lucas Digne? Digne? Chyba. No bo kto tam? Mi się wydaje, że Lucas Digne. Eder Militao. Dwie standardy. W sumie to trzy. I Barcola Heritage, także chyba też go nie mieliśmy. Lucas Digne, także dobrze wiedziałem. I mamy 12 okienko. I na tym sobie dzisiaj skończymy odcinek, ponieważ mamy już 18 minut nagrania. I myślę, że dłużej się Wam już nie chce oglądać. Także co, dziękuję Wam za oglądanie. Jeszcze raz chcę podziękować Topps i For Goal Up za to, że dali mi taką nagrodę. No i co? Życzę Wam, żebyście też sobie kiedyś kupili albo wygrali taki kalendarz. No i co? Dziękuję Wam za oglądanie. Dobrego dnia. Elo!